Dostałem tyle czterogroszówek flamingowych. Biorę się za gniecenie. Kochani, ta reklama, kraty, pręty. Tylko nie zwiozłem jednej długiej rury, ona miała gdzieś ponad dwa metry i chyba jeden pręt, to tylko dwa elementy zostały. Ale cieszę się, że dzisiaj udało mi się to zwieść. Jest niedziela, po godzinie dziewiątej, także cieszę się, bo tu jest za czterdzieści kilo lekko. Takie coś. Kamyczek. Aleś tam nazbierał?
Eee, taka droga.
Słuchaj, tu trzeba rzucać. Bo to idzie z prądem, wiesz? Tam coś jest na środku. Jak te patyki, widzisz? Witajcie moi kochani, kolejna akcja. Piękna pogoda, jest poniedziałek, czternastego września dwa tysiące dwudziestego. Proszę bardzo, dwanaście groszy. dwanaście groszy flaminga. Ja tu muszę jakoś bezpiecznie zejść. Mam inny koszyczek na kamerę, bo tamten się, jak wam mówiłem,
Stary, takich jaj to ja jeszcze nie widziałem.
poczaskał. Co tam masz, bo nagrywam? Pomarańcze?
Jajka.
Jajka?
Całości.
O kurcze, ty, gdzie tu chcę wejść?
Co? No tam musisz zobaczyć.
To poczekaj, ja je... Słuchajcie, strasznie mułowate dno. Ja coś tu na oko widzę. Przecież tu się chodzić nie da. Ty, pierwszy złom. Gdzie masz te jajka, bo bym widzom pokazał? Ej, buta mam. Nie, butelka po mleku, taka stara. O, to dla Jacoba. On lubi takie. Tu się nie da chodzić, człowieku. Ja się tu zapadam. Świeci... Świeci się lampka? Pokaż, ile tych jajek? Ja pierdzielę. Jeszcze? Przecież tu się nie da chodzić. Ile tych jajek? Przecież mi nie powiesz chyba, że tu kura jajka znosi. Ja pier...
Ty, ta jedna jest rozwalona tam.
No, dwa są rozwalone.
Ty, gorzej jak to z buki.
Albo kaczki.
Ale gdzie były? Tu we wodzie?
No to w wodzie były te jajka.
No, ale kaczka to ma inny kolor chyba.
To się w ogóle nie rusza.
Ile ich jest? Ty, jedno jest pęknięte.
No.
Dwa, cztery, sześć.
Ale tak jakby coś było w środku.
<laughs> Kinder niespodzianka.
To się w ogóle
Ja pierdzielę. Ty, tu się nie da chodzić, człowieku.
nie czuje.
Ktoś tu chleb rzuca, ja to położę je tu. Ale z tych jajek to nic nie będzie. No teraz to na pewno. <laughs> E.
No, na, na magnes żeś mi stanął.
<laughs> Kurwa. Ja zaplątałem się. Oprócz jajek to nic ciekawego w tej rzece nie ma. <laughs> Z tymi jajkami to było dobre. Rozwaliłeś system. To jest tyle mułu na dnie, że aż się bardzo niewygodnie i nieprzyjemnie chodzi. Ciekawe, czy dzisiaj będę miał dresik suchy. No i widzicie, lipa. Coś ciągnę, ale nie jestem pewien. Kurde, ale komarów. Damian, chyba coś mam. Chyba coś mam. Albo dupa. Mam. Zawiasy, chłopie, od bramy. Czy od jakiejś furtki. No i wreszcie coś jest. O kurwa. Takie coś. Kamyczek. Aleś tam nazbierał?
Eee, taka droga.
Słuchaj, tu trzeba rzucać. Bo to idzie z prądem, wiesz? Tam coś jest na środku. Jak te patyki, widzisz? Kochani, podsumowanie szybkiego wypadu. Sześć czterogroszówek flaminga. Kawałek nierdzewki. Coś wyhaczone na oko. Jakiś kątownik. Jakaś rurka. Jakiś, jak to się nazywa? Dwuteownik? Ceownik? Zawias. Elektroda. Ej, tu jakieś skamieliny. Kurde, niemiłosiernie gryzą komary. Także rzeka czysta. Trzymajcie się i do usłyszenia, kochani. No i jedynie co nas zaskoczyło, to te jajka. To były najlepsze jaja.